No i siema siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku Z E T S A. Tym razem będzie to taki trochę inny odcinek niż zwykle, ponieważ będzie to taki zwykły gameplay. Gameplay na nowej mapce, Polesie i Lubelszczyzna się ona nazywa, ale odnośnie tej mapki to porozmawiamy sobie za chwilę. Jeszcze tak standardowo przed rozpoczęciem tego odcinka zapraszam do zostawienia łapeczki w górę oraz subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda, no a do Discorda oczywiście linka znajdziecie jak zwykle w opisie. No i trochę nie wiem, jak rozpocząć ten odcinek, dlatego rozpoczniemy może od tej mapki. No to generalnie, tak jak powiedziałem, mapka się nazywa Polesie i Lubelszczyzna w skali jeden do pięciu. Jak widzicie, mapka się prezentuje chwilowo tak, będziemy jechali tutaj z miasta Stary Brus do miasta Wierzbica i generalnie na razie mam zaplanowaną jedną traskę, jak ta traska będzie zbyt szybka, to po prostu zrobimy jeszcze jedną trasę. Dlatego ja już rozpoczynam jechać, już włączam silnik. No i zaraz oczywiście sobie tutaj pogadamy i o tej mapce, i ogólnie. Zamknę tutaj szybę, bo nie wiem, czemu ona była otwarta. E, dobra, wszystko git. E, jak widzicie, w dzisiejszym odcinku będę jechał Fordem, bo dawno Fordem e, sobie nie jeździłem. E, z naczepką to jest e, chyba Knapen, czy jakoś tak modyfikacja, tak Knapen, ale ta generalnie e, naczepa jest wygenerowana przez grę jakby. E, dobra, no to co, ja już włączam sobie, a tutaj mi biegi nie działają, to włączę sobie automatyczny bieg, w sensie automat, e, no i będę ruszał. E, no i generalnie jeśli chodzi o tą mapkę, to co? Mapka jest y, generalnie teraz w becie, ona nie jest w ogóle jakby taka, wiecie, nie jest po prostu wypuszczona, nie? W ogóle w dzisiejszym odcinku chciałbym jak najmniej montować ten odcinek, w sensie nagrywam go o dziesiątej trzydzieści, a muszę wrzucić o, go o czternastej, dlatego chciałbym zrobić go na zasadzie tak jak live jest, czyli po prostu bez montowania. E, dobra, tutaj czysto to jadę. No i generalnie jeśli chodzi o tą mapkę, to tak jak powiedziałem, jest ona w skali jeden do pięciu, czyli no trochę bardziej pomniejszona mapa niż ta, co jest w E T S-ie. W sensie tutaj na przykład e, pięć kilometrów to jest tak naprawdę jeden kilometr w realu. Nie wiem, jak to inaczej wam wytłumaczyć, ale myślę, że wiecie. E, mapka, bo tam nie dokończyłem, jest w becie, dokładnie w wersji zero dwa. Generalnie link oczywiście do tej mapki też macie w opisie, tylko że autor tej mapki, jak mi wysyłał tą mapkę, to mi napisał, że ona jest powiększona i pod nagrywki, coś tam, coś tam, więc nie wiem, czy wy też na pewno będziecie mieli w, w linku w opisie, czy będziecie mieli tą samą wersję mapy co ja, albo przynajmniej czy ona będzie tak samo wyglądała. E, no, ta mapka z tego... No jak widzicie, no na tej mapce jest trochę pusto, jeśli chodzi o znaki, w sensie mało gdzie są jakieś znaki. E, no autor między innymi napisał, że właśnie oznakowanie jest chwilowo na tej, e, na tej mapce biedne, e, więc tutaj e, wiecie, no niestety przez to, że to jest beta, to nie najlepiej to wygląda, w sensie same znaki, tak? W ogóle w dzisiejszym odcinku porozmawiamy też na temat samego E T S-a i tego, co S C S robi, ale myślę, że do tego przejdziemy zaraz. Generalnie jeśli chodzi właśnie jeszcze o tą mapkę, to e, ostatnio szlak buwka, tak, e, taka mapa, połączyła się z fikcyjną Polską e, i chwilę później właśnie fikcyjna Polska jakby e, upadła, coś tak, tak to trzeba nazwać po prostu. No i właśnie teraz autor tego szlaku buwka zaczął robić kolejną mapę, czyli właśnie tą, na którą dzisiaj jedziemy. Matamet, który robi fikcyjną Polskę, to zaczął robić teraz O kurde, nie wiem czy Wielkopolskie, no coś tam w skali jeden do jednego, więc dużo znowu się mapek Polski porobi. Szkoda, że nie robią tego na jednym projekcie, bo jakby to robili na jednym projekcie, to jednak wiadomo, byłoby, wyglądałoby to na pewno dużo lepiej, bo byłoby dużo, duża mapa by po prostu była, jakby dużo osób ją robiło. No ale nie wiem w sumie czemu dokładnie tam jakby te projekty się rozpadły, dlatego nic o tym mówić nie będę. W ogóle nie wiem, czy jest trafik włączony, czy nie, bo ja jakoś tak pusto jest, włączę sobie jedynkę, nie wiem. E, dobra, przejdziemy może teraz do takich pytań, co często mi zadajecie na streamach, co często mi zadajecie na mm, po prostu w komentarzach albo na przykład na Discordzie na P V. Jeśli coś jeszcze mnie zaciekawi na tej mapce, bo jest kilka takich fajnych rzeczy, to będę po prostu e, no, mówił w czasie jakby rzeczywistym o tym. E, no to tak, kiedy dużo osób się pyta, kiedy D L C najnowsze będzie do Rosji, czyli e, Heart of Russia, tak? E, generalnie myślę, że w tym roku to już nie ma szans, że ono wyjdzie. O, policja mnie tu wymija. E, myślę, że nie ma szans, żeby ta modyfikacja, w sensie modyfikacja, żeby te D L C wyszło w tym roku, ponieważ no tego zostało tylko miesiąc praktycznie do końca tego roku, a oni zawsze tak z tego co jakby nigdy nie patrzę na datę, ale mniej więcej tak tydzień albo dwa tygodnie wcześniej już wiadomo, że D L C konkretnie wtedy i wtedy wyjdzie, dlatego myślę, że no raczej w ko- do końca tego roku nie, nie wyjdzie nic nowego do E T S-a, jeśli chodzi w, w ogóle o mapy. Myślę, że to tak będzie w pierwszym kwartale, czyli tak do marca, maksymalnie do kwietnia właśnie te D L C wyjdzie. Mam taką nadzieję, no szkoda, że się oni nie wyrobili w tym roku. Mieli oni się w tym roku oczywiście wyrobić, ale im się coś nie udało. Kurde, ile osób mnie tu wymija. E, no ale no co, no wiadomo czemu to nie działało. Generalnie, no jak widzicie teraz D L C wychodzi ponad co rok do E T S-a, bo ostatnio D L C Iberia wyszła, a nie, w sumie ona wyszła w tym roku. Dobra, to nieważne, to, to tego nie było. E, dobra, przejdziemy teraz, w ogóle wjechaliśmy teraz do jakiegoś miasta Hańsk. E, no generalnie jak jeżdżę po tej mapce, bo ja już tam, e, jak widzieliście, zrobiłem sobie jakby przejechałem tą lewą część e, mapki, żeby tam i sobie wgrać jakby pieniądze do tej gry, żeby można było jeździć jakimś e, pojazdem z modyfikacji. E, no i też, żeby po, po prostu zobaczyć, jak ta mapka wygląda chwilowo. E, no dlatego widzę, że jak się wjeżdża tutaj do miasta, miasta są bardzo ładnie zrobione, bardzo, może nie bogato, ja, o tam jakiś błąd był teraz, dom zniknął. No, w sensie oznakowanie jest biedne, to jedyne co na tej mapce mi przeszkadza, bo reszta jest naprawdę spoko. Mogłyby jeszcze oczywiście takie małe detale być tutaj na tej mapce dodane, jak na przykład, nie wiem, ludzie na przykład, którzy chodzą, czy kanalizacji, właśnie kanalizacji też brakuje, czy jakieś e, dziury w drodze, czy jakieś takie ślady po hamowaniu, wiecie, e, o jakie chodzi, ale na przykład jak jedziemy o tutaj po polu, nie licząc no tych znaków, do których e, no cały czas o nich będę na pewno wspominał, e, no to naprawdę to wygląda ładnie, nie ma tutaj więcej moim zdaniem co dodawać, no można ewentualnie na przykład jednego, jedną osobę, co będzie tak e, szła obok drogi, e, i to by w sumie dużo dodało jakby, no ale wiadomo, mapka jest jeszcze w becie, nie jest ona jakoś e, mega dużo wypuszczonych rzeczy do niej nie jest, dlatego no jeszcze będzie chwilę trzeba poczekać, aż ta mapka będzie taka, jak ma, miała być w zamyśle jakby. E, kiedy update Polski Going Easta? Też dużo osób się o to pyta i w sumie jest tym zainteresowanych i ja w sumie też. E, no generalnie y, myślę, myślałem, że będzie szybciej ten update Polski, bo jak oni zaczęli robić Niemcy, to oni powiedzieli, że będą aktualizowali e, całą e, podstawkę. E, jeśli chodzi o podstawkę, to na podstawce jest bardzo dużo rzeczy do aktualizowania, czyli Niemcy w sumie, które już zostały ak- zaktualizowane, e, Szwajcaria oraz Austria, e, nie wiem czy też nie Luk- Luksemburg też na pewno, Holandia, Belgia, no i Polska i chyba tyle. Polska, tam lewa część tej Polski, nie? E, więc ja i Anglia, nie wiem czy powiedziałem, więc no jest dużo rzeczy do zrobienia. No i jak oni tam zaczęli chyba aktualizować e, Niemcy w jeden trzydzieści sześć, z tego co pamiętam, to oni tam chyba skończyli aktualizować to w jeden trzydzieści osiem. No jak widzicie, no od... E, później tam chyba w jeden trzydzieści dziewięć albo w jeden czterdzieści było jakieś tam jedno miasto reskinowane w tym. E, tu w ogóle jakaś droga taka jest ten, e, nie żwirowa, ale taka, no, no, taka gorsza jakby. E, w jeden trzydzieści dziewięć albo w jeden czterdzieści zaczęli aktualizować jakieś tam miasto w Niemczech, chyba Lyon, czy tam e, Dijon, Dion, coś takiego, już nie pamiętam dokładnie. E, no i generalnie jeśli o to chodzi, kurde, jak mi się kierownica trzęsie na tym e, force feedbacku. E, no i generalnie jeśli o to chodzi, to w sumie myślałem, no dobra, to jak oni tak w każdej aktualizacji coś tam e, zmieniają, no to niedługo zrobią Anglię, bo tak e, moim zdaniem e, S C S by tak zrobiło, że najpierw by zaktualizowało e, jakby podstawkę w tym sensie, że na przykład Belgię, Holandię, Anglię, e, no a Going Easta to później, w sensie najpierw by jakby by połączyli te aktualizacje. O, tutaj zobaczcie, jedzie jakiś e, rower. Domyślam się dalej, jakby dalej to moim zdaniem e, tak będzie, że S C S nie zrobi e, oddzielnie aktualizacji Polski, tylko jakby w jednym czasie zaktualizuje i Going Easta, i zwykłą podstawkę. E, no ale jak widzicie, no trochę im e, tak żmudnie trochę to idzie, niezbyt e, często aktualizują e, właśnie te mapki, bo teraz aktualizują chyba w jeden czterdzieści dwa albo w jeden czterdzieści trzy zaktualizowali, w sensie aktualizują Austrię. Więc jeszcze zobaczcie, że w ciągu no, pięciu aktualizacji... O kurde, ja chyba miałem ten, musiałem się zatrzymać, dobra, ciul. No w ciągu pięciu aktualizacji jakoś dużo terenów nie zrobili, dlatego myślę, że no... Chciałbym, żeby to nie była prawda, ale myślę, że nawet w następnym roku nie dostaniemy w ogóle informacji o update'cie Going Easta, tak mi się wydaje. No generalnie też bym wolał, jakby aktualizowali Polskę, żeby to zrobili no przynajmniej tak jak są Niemcy zaktualizowane, czyli dodane parę tam nowych dróg i ogólnie dużo ładniej to zrobione, tak? No ale niestety Myślę, że to będzie takie... Tutaj może być problem z tym, bo jak Niemcy były w podstawce zrobione, one były robione w takim sensie, że było bardzo dużo dróg, gęsto było tych dróg, a jeśli chodzi o Polskę, czy to na podstawce, czy to na Goinkiście, no to ta Polska nie miała jakichś takich, wiecie, dużych sieci dróg, w sensie tam było parę autostrad, parę takich landówek, ale tego gęsto nie było jakby. Dlatego mam nadzieję, że teraz jak będą aktualizowali właśnie te, no polskie generalnie w podstawce i w Goinkiście, to przynajmniej zaktualizują ją tak, że będzie ona miała bardzo dużo, dużo więcej nowych dróg i miast dodanych, bo na razie też tych miast nie jest jakoś dużo. No Czechy, Słowacja i Węgry tak samo mam nadzieję, bo też tam niezbyt i niezbyt ładnie to wygląda i też niezbyt e, dużo tych dróg i miast tam jest zrobione. Na Słowacji to chyba trzy miasta z tego co pamiętam, czy tam cztery są, więc no to tak trochę mało. E, co tam dalej? Do kolejnego py-, no i ogólnie mówię, no mam nadzieję, że po prostu będzie jak najszybciej ta aktualizacja tej Polski i Goinkista, ale myślę, że nawet w następnym roku to nam się nie ukaże, bo no myślę, że na, najpierw to po prostu zrobią Anglię, tak? E, co sądzę o szybkich update'ach S C S-u? Też dużo o tym, e, w sensie dużo, no parę osób się tam pytało, to też jest taka w miarę... O, subik wleciał, nie wiem czy słyszycie, dziękuję jak coś. E, co sądzę o szybkich update'ach? No to mówię, to też jakaś taka dosyć nowa informacja jest, w sensie informacja, ja to tak nazwałem, szy-, że szybkie update'y. No generalnie zawsze S C S wypuszczał takie update'y, że wiecie, E T S zawsze był szybko aktualizowaną grą, w sensie co chwilę były jakieś aktualizacje, e, ale teraz to już trochę przesadzają, bo dopiero co wyszło jeden czterdzieści dwa, e, aktualizacja beta, w sensie jeden czterdzieści dwa, a później wyszła no zwykła wersja, na której dodali między innymi mody na multiplayera. O, widzę, że już w ogóle dojeżdżamy. No to jeszcze jedną jakąś traskę się weźmie zaraz. E, no to generalnie jeśli chodzi właśnie o tą, e, aktualizację jakby, e, to po prostu one nie były zbyt często, w sensie nie, inaczej, e, one były często, ale tak idealnie, nie były one zbyt często, ale były po prostu no dobrze tak zrobione, jeśli chodzi o czas. A teraz, y, zobaczcie, wyszło chyba tydzień czy dwa tygodnie temu pełna jeden czterdzieści dwa. Ludzie jeszcze, zgaduję, że naprawdę większość, y, osób jeszcze nie przystosowała sobie modyfikacji pod jeden czterdzieści dwa. Ja przypominam, że dalej jak sam dla siebie jeżdżę, w E T S-ie to jeżdżę na jeden czterdzieści albo jeden czterdzieści jeden, bo jeszcze wszystkiego, w-, gdzie wszystkiego, praktycznie nic w ogóle nie zaktualizowałem, nawet chyba promocję, bo nie miałem czasu. Em, no a teraz po dwóch czy tam po tygodniu wyszło jeden czterdzieści trzy Open Beta. Moim zdaniem to jest trochę za... Dobra, ja tak zaparkuję, żeby tam się nie męczyć, żeby więcej sobie tej mapki, e, pozwiedzać. E, no i to generalnie co, no...
Trochę z-, za często te aktualizacje ostatnio robią, e, szczególnie no ta, co teraz wyszło. Dobra, już nie będę się tam lepiej ustawiał. Dobra, załadowałem kolejny jakby ładunek, teraz jedziemy z Wierzbicy, tutaj z firmy naftowej jakby, w sensie związanej z coś tam z naftą, do miasta Zalucze, do P G R-u i tutaj generalnie z tego co pamiętam ten P G R był fajny. Ogólnie właśnie odnośnie tej mapki zaraz, y, sobie do niej wrócimy, y, do gadania jakby o niej. Dobra, więc ja już ruszam i wracam do tego co mówiłem wcześniej, czyli o tych szybkich update'ach. Ja dalej gram na jeden czterdzieści, na jeden czterdzieści jeden, bo nie zdążyłem tego wszystkiego, ja praktycznie nic w ogóle zaktualizować. E, ludzie też myślę, że na jeden czterdzieści dwa też większość osób po prostu nie zdążyła tych rzeczy zaktualizować, a oni już od razu jeden czterdzieści trzy wypuszczają, na której, e, między innymi są zmienione dźwięki, więc będzie bardzo trudno zaktualizować różne mody właśnie związane z tymi dźwiękami, czy to jakieś mody na trafik, e, czy to mody po prostu na dźwięki do jakiejś ciężarówki, czy to nawet zwykłe jakieś mody, e, na ciężarówkę. Co tak głośno w ogóle w niej jest czasami, nie wiem. E, no ale właśnie jeśli chodzi o tę aktualizację, to moim zdaniem trochę za często ją, y, za szybko ją wypuścili w sensie. E, tym bardziej, że ona jakoś wiele nie zmienia. W sensie są tam parę takich rzeczy, które spoko, że oni dodali. Jednak no po prostu mogli oni to, y, poczekać z tym, bo sami napisali, że nie, że w sensie tam było na poście napisane, że i tak, y, do jeden czterdzieści trzy nie zostały wypuszczone wszystkie rzeczy, o których, y, planowali, coś na takiej zasadzie. E, więc, e, nie wiem, jaki był sens wypuszczać kolejną aktualizację, tylko po to tak, żeby parę rzeczy wypuścić. Mogliby z nią poczekać przynajmniej do grudnia, tak wiecie, do połowy grudnia, bo wtedy więcej osób ma wolne, więc sobie by na spokojnie jeszcze, wiecie, każdy by mody sobie przystosował, e, do nowej wersji. A tak to oni wypuścili zbyt szybko tą wersję, dużo osób na niej jeszcze nie gra, bo, e, na razie zostali na jeden czterdzieści dwa. W sumie możecie nawet napisać w komentarzu, e, na jakiej wy wersji gracie, czy też na jeden czterdzieści dwa, czy już na jeden czterdzieści trzy. E, I generalnie jeśli chodzi o tą mapkę teraz, to o, tutaj w ogóle fajnie wyglądał ten, ten, e, fajnie te pole wygląda. E, co ja tam mówiłem? A, e, ja chwilowo teraz z tą mapką gram na jeden czterdzieści dwa, także, e, no, w sumie tyle. E, jakie D L C po Rosji? To też ostatnio ktoś się pytał, e, i to jest spoko, jest pytanko, ktoś się pytał o to na live'ie. No i właśnie, no jakie D L C będzie po Rosji? E, moim zdaniem, e, zrobią Bałkany, w sensie nie wiem w sumie czemu, ale jakby nie wiem, po prostu, y, inne rzeczy mi nie pasują. No, Hi-, Iberię już zrobili, to z-, z-, zobaczmy, co jeszcze zostaje do zrobienia. Zostaje do zrobienia Górna Skandynawia, ale sami z tego co wiem, e, powiedzieli, w sensie S C S powiedziało, że, e, tą mapkę, w sensie górną część Skandynawii będą aktualizowali do D L C Skandynawia. E, została na pewno do zrobienia Irlandia. Jeśli chodzi o Irlandię, to wątpię, że... W sensie dużo osób też mówi, że możliwe, że zrobią coś takiego, że jak będzie aktualizacja po prostu Anglii, to zostanie Szkocja dodana. E, szczerze w to wątpię. Ja na miejscu S C S-a zrobiłbym to jako jakiś D L C. Może nie jakieś takie, wiecie... Eee, o kurde, przejechałem. Może nie jako takie...
mm, albo zrobić to jako D L C takie małe i nie za na przykład siedemdziesiąt czy za sześćdziesiąt złotych, tylko za trzydzieści albo za dwadzieścia e, i samą Irlandię, albo z-, zrobić, e, D L C, gdzie będzie i Irlandia, też dziękuję za subika, gdzie będzie i Irlandia i będzie też, e, Islandia, tak? No i to wypuścić jako taki większy D L C. Myślę, że raczej to zrobią niż po prostu, że za darmo zaktualizują, zaktualizują Irlandię do podstawki. E, więc, ale też myślę, że tego akurat teraz nie zrobią, nie wiem w sumie czemu. Bardziej mówię, obstawiam, e, Bałkany, czyli tutaj dokładnie Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, e, Słowenię chyba, mm, Albanię, Serbię i Kosowo. No to tyle państw zostaje właśnie do, e, zrobienia, jeśli chodzi o tą dolną część. No i Grecja oczywiście, e, bo Grecji nie, Grecji też nie zrobili. W sumie teraz jak sobie tak myślę, to raczej oni nie zrobią tego wszystkiego jako jedno D L C, tylko raczej zrobią... O, tutaj w ogóle zobaczcie, jakieś błoto fajne, jakaś woda. Nie, raczej tego nie zrobią jako jedno, e, D L C, tylko jakieś dwa D L C, tak mi się wydaje, bo to zbyt, y, duży teren jest, żeby to na jedno D L C. O kurde, no nie. Dobra, udało mi się wyjechać z tego bagna. E, no trochę tam ugrzęzłem przez chwilę, w sensie tak. W ogóle gram sobie teraz na tej mapce, jeżdżę właśnie po takich drogach, to aż mnie kusi, żeby pograć sobie na Southern, e, Region, bo tam też są takie drogi. No mówię, no wracając do tego pytania, myślę, że to będzie po prostu, e, zrobione Bałkany całe w jednym albo w dwóch D L C, e, bo też wątpię, że oni to wszystko w jednym D L C jakby zrobią. E, no zostaje jeszcze im do zrobienia Irlandia, także jak widzicie, no już powoli kończą te tereny dokończyć. No oczywiście jeszcze będzie, e, ten Białoruś, e, Ukraina i ta dolna jakby część Rosji, e, ale myślę, że nie zrobiliby tak, że najpierw by wypuścili D L C, e, na górną Rosję, a później na D L C na dolną Rosję, bo, bo ludzie by mogli pomylić się, bo a obie D L C się mówi D L C Rosję po prostu, jakby wyszły w, w tym samym czasie, w sensie jakby jedno D L C wyszło Rosja i drugie by było D L C Rosja robione, to by ludziom się, wiecie, byśmy pogłupieli po prostu, dlatego myślę, że, e, jak będzie jakiś na jeden teren, dwa będą jakieś D L C robione, to i one i tak będą jakby, e, pomiędzy nimi wyjdzie jeszcze jakiś D L C na inny kraj, dlatego, e, myślę, że najpierw będzie po prostu, e, właśnie, e, Bałkany, później jakaś, e, właśnie ta Irlandia, e, później Ukraina i później, e, no ewentualnie drugie Bałkany, jakby tego, jakby ich nie zrobili w jednym D L C. E, nie ma tutaj w ogóle, nawet nie ma na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi właśnie, e, o te D L C, bo na razie w ogóle nic nie wiemy odnośnie kolejnego D L C. W ogóle teraz mi się przypomniało, tu fajny przystanek jest zrobiony, taki na polski typowy. E, w ogóle przypomniała mi się rzecz odnośnie update'u Polski, o którym przed chwilą mówiliśmy i generalnie jeśli chodzi właśnie o tą aktualizację, powiedzmy, e, to tam w jeden czterdzieści trzy ma wejść, e, w sensie już wyszło chyba, aktualizacja do, e, Special Transportu. Taka aktualizacja, że po prostu dodali z tego co pamiętam osiem tras, między innymi z Warszawy do Katowic, e, trasę właśnie ze Special Transport, czyli jak ktoś będzie miał, e, Going Easta i Special Transport, to za darmo będzie miał dodaną właśnie tą traskę.
E, no jeszcze tam ro-, jakieś siedem tras kolejnych dodali tam i w Skandynawii, pamiętam, i w Baltic Sea chyba, e, i w Italii też chyba, no w paru tam D L C to to pododawali. E, czekajcie, może tak środkiem będę jechał, bo tutaj jest najbardziej prosta droga. Nie, jednak nie. To poboczem trzeba jechać czy coś takiego. E, i co odnośnie tego? No, ja tak trochę pomyślałem, że skoro oni, e, jakby aktualizują, dodają jakąś nową trasę, e, właśnie, e, ze Special Transportu z Warszawy do Katowic, e, to jakby oni mieli w planach tak za niedługo już robić update, e, Polski, tak? To myślę, że im, oni by teraz tej traski nie dodawali, tylko by dodali ją tam później, e, nawet w takiej mniejszej aktualizacji właśnie do tego Special Transportu, bo tak to by musieli dwa razy robić, e, podobną rzecz, w sensie jak oni dodają jak, na jakąś tam traskę Special Transport, to oni tak, e, muszą tą traskę lekko zmieniać, typu znaki na przykład odsunąć, albo znaki zdjąć w ogóle przy firmach i jakieś tam inne rzeczy. Myślę właśnie, że przez to pokazali, że no chwilę będzie trzeba poczekać na to, e, na ten update, e, Going Easta i ogólnie Polski w podstawce. Dlatego no niestety tutaj minus. E, dobra, wracając generalnie do mapy, to jest w ogóle fajny hotel, sobie zobaczcie. E, w ogóle tu miasta naprawdę spoko wyglądają. E, skręcimy sobie tu w lewo, choć brakuje, nie powiem, świateł takich jednych, bo w ogóle świateł nie widziałem. Dobra, ja mam pierwszeństwo, to jadę. E, no i generalnie co? Tu są bardzo fajne firmy pododawane między innymi na P G R-y, bo tam jest... Na tej mapce byłem już chyba na dwóch albo na trzech P G R-ach i dwie, w sensie było jedna P G R, to wyglądał jak ten, y, prefab, y, typowy, dobra, puszcza mnie chyba. E, ten, jeden ten prefab to był taki typowy z D L C Italia, taki, no ci co mają te D L C to wiedzą jak tam prefab ten, y, na gospodarstwo wygląda, ale dwa te pozostałe, na których byłem, one były zrobione jakby tak, y, też jako jeden prefab, ale naprawdę bardzo fajnie, w sensie takim, że, y, pierwszy raz widziałem takie ustawienie budynków i w ogóle ten prefab, czyli prawdopodobnie on, e, albo ktoś mu, albo autor tej mapki po prostu, e, sam robił, e, jeden cały prefab, e, właśnie na te gospodarstwo, więc też tutaj fajne, że mm, ta mapka, tak samo jak fikcyjna Polska na przykład, dodaje jakieś własne swoje firmy, nie? E, no właśnie szkoda z fikcyjną Polską, bo fikcyjna Polska to była właśnie taka... Mi się bardzo podobała na tym, że są różne takie firmy realne typu Cola, tam chyba był właśnie fabryka coli, czy tam magazyn coli, na pewno była, y, magazyn Amazona, w, chyba nawet w Poznaniu z tego co pamiętam, e, więc, e, no szkoda, że w sumie fikcyjna Polska się ten, e, no niestety, e, upadła, ale teraz jeszcze kolejną rzeczą teraz zwróciłem uwagę, w sensie teraz mi się przypomniało, bo o tym miałem powiedzieć, e, w sumie o dwóch rzeczach, więc no widzicie, jak jadę to wszystko sobie przypominam. E, tutaj bardzo fajnie ścieżka rowerowa jest zrobiona, ta na lewo co widzicie, więc generalnie, e, autor tej mapy, e, bo pewnie to ogląda, e, polecam tutaj zrobić jeszcze takie, wiesz, te co są na, aut-, na drodze rowerowej, na ścieżce rowerowej, są takie znaki, że to jest ścieżka właśnie rowerowa, to tutaj coś takiego zrobić, fajnie by to wyglądało.
E, jeszcze akurat teraz e, nie ma domu, więc e, tego nie pokażę. Ale jak się jeździ po tej mapce właśnie w okolicy takich domów jednorodzinnych, e, na przykład jak się wjeżdża do jakiegoś miasta, e, o tutaj chyba będzie ten fajny prefab, zaraz zobaczymy, bo już nie pamiętam, czy to tu był, czy tam gdzie indziej. E, no ale generalnie jak się jeździ koło tych domów, to jest e, strasznie równo, w sensie jest droga, jest o taka równa, e, równa, jak to się nazywa, e, trawa i jest e, płot, e, w sensie ogrodzenie i jest dom. Także polecam tutaj e, zrobić pomiędzy drogą a ogrodzeniem taki, e, nie wiem jak to się nazywa, taki kanał po prostu, co woda tam spływa. E, wiecie na pewno, o co chodzi. E, na pewno autor mapy na tysiąc procent wie, o co chodzi, bo można coś takiego w E T S-ie zrobić. Nawet e, chyba w D L C, e, jak to się tam nazywa, w D L C e, Baltic Sea, e, nie, nie Baltic Sea, tylko w Black Sea, oni pododawali e, nawet takie tereny do mapy, w sensie jak się robi mapę w map editorze e, i w-, można ustawić jej jakby nie predyspozycje, ale takie no różne właściwości, to tam na prawo od niej można też ustawić właśnie takie doły, więc e, polecam. O tak, tutaj jest taki prefab, e, właśnie ten nowy, o którym mówiłem, zaraz zobaczycie sobie go. Jadę tutaj tak wolno, bo ta droga strasznie jest taka, e, mech, dlatego no. E, no brakuje tutaj na przykład, zobaczcie, jakiegoś e, znaku, że jest droga taka, wiecie, wewnętrzna albo coś na takiej zasadzie. E, dobra, wjeżdżamy tutaj do środka. O, tutaj na przykład taki kanał jak tutaj jest, tylko taki, y, dużo węższy, już wiem, na której firmie jestem. E, tutaj właśnie też chciałem pochwalić ten, y, ten taki, nie wiem jak to się nazywa, taka rura pod y, drogą, e, przez którą w ogóle ten, przez którą po prostu y, przepływa woda. Tutaj fajnie jest to zrobione. E, dobra, jedziemy dalej, bo naprawdę ten prefab mi się mega podoba, jest bardzo ładny. Tutaj jest jakaś tam, jak to się nazywa? I szklarnia, coś takiego. E, tutaj w ogóle jest taki jakby budynek, taki, no i przypomina mi to szkołę, ale to na pewno szkoła nie jest, to jest taki bardziej jakiś biurowy budynek czy coś takiego. Naprawdę spoko wygląda ten e, prefab, tylko że jednej rzeczy mi tutaj brakuje, czyli e, sprzętów e, jakichś tam rolniczych, bo generalnie jest to P G R, a tutaj nic takiego nie ma. To pododawałbym, nawet to coś na, tej, na tych tutaj śladach dodałbym, bo by na pewno ładnie to wyglądało. Dobra, ja sobie tutaj wykręcę, e, żeby było mi łatwiej zaparkować. E, no i co, no generalnie mapka na pewno na plus, e, bo i jest kolejna mapa Polski, e, więc spoko. I też e, mapka wygląda naprawdę ładnie. E, coraz więcej jest takich, bo wiecie, kiedyś jak mapki były robione, to te mapki były takie na zasadzie Going Easta robione, ale od kiedy S C S dodało możliwość i samo zaczęło robić takie e, tereny, w sensie mapy przypominające D L C Black Sea, w takim sensie, że one są, e, ta roślinność jest ładna i ogólnie, no wiecie, o co chodzi. Ci, co mają te D L C, na pewno widzą w różnicę, jak wjeżdżają na przykład z D L C Going East na, na to D L C. E, no to właśnie, czekajcie, okno otworzę może.
To tak będzie realniej. E, no to właśnie wszystkie teraz lepsze takie mapy, które wychodzą, to też one mają bardzo ładnie zrobioną roślinność i generalnie no ładne są te po prostu mapki, więc ta mapa też na tysiąc procent do tej, e, do tego należy. E, na tej mapce też widziałem, że są bardzo fajne malowania na jakieś naczepy, w sensie jak będziecie sobie, naczepy, przyczepy, tak? Jak będziecie sobie brali e, jakiś tam e, ładunek, w sensie nie sam ładunek, ale naczepy już wypożyczali, nie kupowali, tylko jakby brali z jakiejś tam spedycji, e, no to zobaczycie, że będziecie mieli różne malowania do wyboru, między innymi właśnie jakieś malowania na, e, no już nie pamiętam jakiej tam firmy było, ale jakieś tam było związane z tym, z tartakiem, że polskie drewno czy tam coś tam, ale naprawdę bardzo fajny taki mega realny skin. E, nawet nie, nie wiem, czy to realny, czy na wzór realnego zrobiony, ale naprawdę spoko wyglądał. E, więc no generalnie co, no linka, tak jak powiedziałem, mapki macie w opisie, bardzo fajna mapka, polecam. No jest to oczywiście zero przecinek dwa beta, także jeszcze trochę na pewno poczekamy na wersję taką e, nierealną, w sensie nie wiem jak to powiedzieć, po prostu taką, o, pełną wersję, coś takiego. E, chwilę na to poczekamy, ale jedyne co na razie do tych terenów, co tutaj są, to bym po prostu poprawił e, oznakowanie i to już by naprawdę e, było spoko. E, no i odnośnie tej mapki to też e, więcej terenów oczywiście, bo ta mapka na razie chwilowo duża nie jest, ale no wiadomo, no chwilę zajmuje robienie takich ładnych terenów. Więcej to chyba mówić tutaj nie mam co. Generalnie jeśli chcecie więcej takich, dobra, już nie chce mi się parkować. Jeśli chcecie więcej takich e, właśnie odcinków, na których e, pokazywałbym e, jakąś mapę, czy nawet na zwykłej mapce grał, w sensie na promocję czy coś. I właśnie e, taki robił taki raz na jakiś czas taki właśnie odcinek zwykłego gameplayu. E, to piszcie mi w komentarzach, jakbyście coś takiego chcieli, to raz na jakiś czas, tak nie wiem, raz na miesiąc można taki odcinek zrobić, myślę. E, no co, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Przypominam oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Na Discorda was również zapraszam, do linka do niego znajdziecie w opisie. E, w ogóle nie powiedziałem wam, czy ta mapa wymaga wszystkich D L C. Myślę, w sumie nie wiem jak to wygląda, ale myślę, że ona wymaga wszystkich D L C. E, jeśli ktoś jest e, po prostu ciekawy tej mapy, to tam linka do opisu. W opisie będziecie, tak już parę razy mówiłem, będziecie mieli linka w opisie do tej mapki, to sobie tam poczytajcie, czy jest, czy są te wszystkie D L C wymagane, czy nie. No, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinku, lecę szybko ten odcinek montować, bo no, bo za trzy godziny muszę go wypuścić. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, do następnego, siema, no i cześć!
I've been thinking about you. I've been thinking about. I've been thinking about you.